Dzień dobry. Przedstawię Wam teraz kroki, które tworzą choreografię. Mogą to być w zajęciach tanecznych, ale też w zajęciach fitness są często wykorzystywane. Ale zanim przejdziemy do kroków, chciałabym powiedzieć kilka słów na temat impaktu. Impact jest to siła nacisku na podłoże mierzona w kilogramach. Impact to znaczy, że kiedy moje stopy stykają się z podłogą, to wtedy czuję, czy stawy kolanowe, skokowe, biodrowe, kręgosłupowe amortyzują ten docisk. I jeżeli ta siła nacisku jest low, lekka, delikatna, tak jak przy marszu, no to wtedy ta siła nacisku impact jest niski. Jeżeli natomiast siła nacisku na podłoże jest mocna, silna, tak jak przy biegu, przy podskokach, mówimy wtedy, że impact jest high, mocny, silny. W związku z tym kroki tworzące choreografię są połączone i podzielone na high i na low. To będzie później potrzebne również do tworzenia choreografii, do tego, żeby była równowaga impaktów, bo impakty również dzielą się na impakty poziome, czyli kiedy ja sobie w poziomie pracuję, tak, to jest wszystko w poziomie. Impakty dzielą się również na impakty pionowe, czyli podskakuję, różne ruchy góra-dół. Zejdź, zejdź Freduś. I impakty, które są na przykład obrotowe. Wtedy jest to impakt obrotowy. Ale możemy mieć połączone impakty i może być impakt pionowy połączony z obrotowym i połączony jeszcze z poziomym. I na przykład takim y, krokiem jest obrót w podskokach, kiedy ja przemieszczam się, ale jednocześnie podskakuję i się obracam. Ta równowaga impaktów będzie potrzebna właśnie w tworzeniu choreografii, żeby nie było zbyt intensywnie i żeby nie było zbyt nudno w impaktach poziomych. Przejdźmy teraz do kroków. Pod pierwszym podstawowym takim krokiem, no to tak jak mówię, w wersji high i w wersji low to jest krok naturalny marsz. Marsz w wersji low Z podniesionymi kolanami, wciągnięty brzuch, schowane żebra, opuszczone barki, wycofana broda. Naturalny nasz ruch, który wykonujemy przez cały dzień. Natomiast bieg jest tym odpowiednikiem w wersji high. Następny krok, który często używany jest w zajęciach choreograficznych, szczególnie na początku w zajęciach rozgrzewkowych, to jest step out. Step out to jest przeniesienie ciężaru ciała z jednej nogi na drugą. Możemy dodać do tego ramiona, możemy dodać do tego ramiona różne i wtedy ta rozgrzewka jest oczywiście bardziej e, wszechstronna, bo wykorzystujemy różne ruchy, rozgrzewając jednocześnie tułów, ramiona i e, nogi. To jest step out. Możecie spotkać w literaturze również taki krok, który nazywa się ten sam side to side, albo w literaturze, albo nawet oglądając różnego rodzaju e, filmiki e, z choreograficzne. Ten krok występuje tylko w wersji low, nie ma w wersji high podskoków, e, więc zostawiamy jako ten tylko w wersji low. Następny krok bardzo podstawowy to jest step touch. Step touch to jest odstawienie i dostawienie nogi. Znowu plecy proste, te kroki powinny być wyraźne i duże. Step touch, dotknięcie, step touch. Dotknięcie powinno być mniej więcej na środku stopy. I step touch. Tylko że ten step touch może być w wielu bardzo odmianach. Może być step touch power, czyli wersja high. Może być step touch po literce L do przodu. Może być step touch po literce L do tyłu. Wtedy moja twarz i tułów zwracają się raz w jedną, raz w drugą stronę. Tak, raz do ściany, jeżeli mam do tyłu mojej lewej, raz do okna, kiedy mam wersję do przodu. To jest literka L, ale można zamknąć step touch w kwadrat i wtedy będzie to step touch po kwadracie. I po kwadracie do przodu wygląda tak, że mam cztery boki. Może być po kwadracie do tyłu. Odstawiam nogę, dostawiam drugą.
A może być po kwadracie do przodu plus do tyłu i wtedy mamy taką wersję. Ja zaczynam lewą nogą, tak żebyście mieli to jako noga prawa. W zajęciach choreograficznych i w zajęciach wszystkich tanecznych e, instruktor zawsze zaczyna swoją lewą nogą przodem do grupy, tak aby grupa mogła zaczynać prawą, czyli mamy lustrzane odbicie we wszystkich ćwiczeniach i we wszystkich krokach. Jeżeli kroki są trudniejsze, wtedy instruktor, nauczyciel staje tyłem do grupy, żeby łatwiej było pokazać. Dlatego też ja teraz stanę tyłem, żeby ten step touch jeszcze wyraźniej po kwadracie pokazać w takiej wersji, żebyście mogli razem ze mną poćwiczyć. Prawa, lewa, prawa, lewa. Prawa, lewa, prawa, lewa. No dobrze, to był step touch po literce L, po kwadracie i step touch zwykły. Ale może być step touch do przodu, czyli idę do przodu krokiem odstawno-dostawnym. Odstawiam, dostawiam drugą nogę. Mogę pójść też w wersji high, czyli z podskokiem. Krok, podskocz, krok, podskocz, hop, hop. I tył, i tył, i tył. Mogę również oczywiście i kwadrat zrobić w wersji high. Odwrócę się znowu i zobaczcie, podskocz, pam, góra, góra i góra. No dobrze. Następny krok, który nam super też jest prosty, ale też można go w rozmaity sposób układać, podobnie jak step touch, to jest grapevine. Tyle, że step touch liczy się na dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raczej na cztery, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Natomiast grapevine już jest krokiem bardziej złożonym i mamy do ośmiu, czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. W jedną stronę cztery, w drugą stronę cztery. Liczymy do ośmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery po literce L. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W drugą stronę po literce L. Czyli do tyłu, tam był do przodu.
Teraz po kwadracie do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pamiętajcie, że w, w ćwiczeniach, czy w tym kroku grapevine nie kucamy w takiej wersji klasycznej, bo oczywiście każdy krok możemy sobie zmienić w zależności od formy i od rodzaju zajęć. Jeżeli chcemy hip-hopowo, no to ten step touch będzie taki bardziej, prawda, hip-hopowy. Jeżeli chcemy bardziej baletowo, no to ten step touch będzie bardziej baletowy. To samo z każdym innym krokiem. Więc tutaj już dowolność. Natomiast sama struktura, ten rdzeń się nie zmienia. Więc grapevine, nie mówimy grapevine, tylko grapevine. Więc to jest taki kroczek, który właśnie jest też ciekawy, bo ma dużo odmian w takim, w tej wersji high. I zobaczcie, możemy zrobić wersję high po prostu z podskokiem. I też to samo po literce L. Hop, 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 tam, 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 tam. Po kwadracie również ciach. Po kwadracie również ciach. Ale jest też taka wersja grapevine fly, która wygląda w ten sposób. Przenoszę nogę, pach, pach. Dodaję jeszcze taką, e, taki wymach do przodu, jak skrzydło motyla, fly, pam, pam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oczywiście można to robić znowu w wersji w kwadracie do różne, w różne strony, ale pokażę Wam jeszcze też jeden fajny, fajną, fajne rozwiązanie, czyli grapevine taki z obrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, obrót, a potem wracam i obrót. Musimy mieć oczywiście trochę więcej miejsca, żeby e, takie mm, ćwiczenie czy taki kroczek wykonać. Więc już zapoznaliśmy się step out, step touch, grapevine. Następny krok to jest krok, który nazywa się lunge. Lunge, czyli bardzo często ludzie mylą ze step outem, ale step out to jest przeniesienie ciężaru ciała, a lunge to jest takie przejście raz jedną, raz drugą nogą do boku. Może być wersja low, Dodajemy do tego też różne ręce. Popatrzcie, możemy zrobić ręce do przodu. Możemy obie. Przenosząc na palec stopę, możemy mocniej zejść w dół. A wersja high jest trochę trudniejsza, bo to jest taka faza lotu zaznaczona i mamy tutaj na przykład tak, podskocz, ciach, podskocz. Tak, podskocz, podskocz. No dobrze, lunge. Lunge'em możemy również pójść do przodu, lunge'em możemy pójść do tyłu. Więc tutaj e, inwencja twórcza, kreatywność nam może bardzo dużo różnych kombinacji e, podpowiedzieć. Czyli na przykład mogę iść do przodu, tak, mogę iść do tyłu z jedną ręką, na zmianę z rękami. Mogę różne e, kombinacje tutaj połączenia koordynacyjne wykonywać. To był lunge. Następny krok, który jest taki też bardziej rozgrzewkowy, e, rozciągający mięśnie e, biodrowo-lędźwiowe, mięśnie czworogłowe uda, czyli te, które są z przodu uda, to jest heel back, pięta tył. I w tym kroku wcale nie należy piętą dotknąć do pośladka. Ważne jest, żeby kolano było mniej więcej w pionie pod biodrem, żeby to nie było to, bo to już jest inny krok. To jest heel back. Heel back, pięta w tył. I znowu może być heel back z podskokiem, może być heel back po literce L i może być heel back po kwadracie. E, ponieważ jest taka sama zasada, nie będę tego wszystkiego pokazywać, bo chodzi o to, żeby filmik nie był zbyt długi. Następny krok, podobny do heel backa, jest krok knee up, czyli właśnie ten, co pokazywałam e, wcześniej, kolano w górę. Knee up, kolano w górę. Możemy dołożyć do tego ręce, nie musimy dokładać rąk, prawda? Możemy zrobić różne kombinacje. To jest wersja low, a to jest wersja high. I to samo, możemy pójść do przodu, możemy pójść do tyłu, możemy robić i kwadraty, i literki L. Knee up, kolano w górę.
Dobrze, przejdziemy do V-stepów, A-stepów i X-stepów. Bardzo ciekawe kroki i e, wszyscy mogą się ich prosto nauczyć i wiem z doświadczenia, że e, grupy lubią wykorzystywać w choreografii e, te kroki. To są takie początkowe. V-step, czyli literka V rysowana na podłodze. Szeroko i wąsko. Prawa, lewa, prawa, lewa. Można oczywiście zrobić do tego dużo różnych dodatkowych ruchów. Natomiast klasycznie to jest ruch prosty. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa, prawa, prawa, hop. Na zmianę możemy sobie raz tak, raz tak. Wersja high, najprostsza, to jest po prostu z podskokiem. Pach, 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 podskocz. Pokazuję wersję klasyczną, bo można zrobić tutaj różne e, wersje z biodrami, z przejściem w dół niektórzy robią, tak? Ale to już w zależności od właśnie e, formy, którą chcemy zastosować w danej choreografii. V-step. Ale ten V-step może być znowu na przykład cztery strony świata, czyli moja twarz i barki są cztery strony świata ustawione razem z nogami. Cztery strony świata, drugą to samo, czyli taka gwiazdka, tak? Możemy również zrobić V-step z półobrotem. Raz, dwa, pach, pach, pam, pam, pach, pach. Wtedy wyrzucamy w tych, tych czterech stron świata po prostu boczne. Dobra, V-step w różnych konfiguracjach, też inwencja twórcza i Wasza kreatywność może się tutaj e, dołączyć do ciekawych choreografii. E, A-step, odwrotność V-stepu. Idziemy szeroko na, do tyłu, wąsko wracam. Szeroko, wąsko. To samo jedną i drugą nogą. Prawa i lewa. W Waszym wypadku teraz lewa, jak patrzycie na mnie, i prawa. Możemy zrobić również w wersji high z podskokiem, tak? Połączenie V-stepu i A-stepu daje nam X-step. I ten X-step wygląda w ten sposób. Liczony jest też od, oczywiście podwójnie, bo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Drugą nogą spróbuję zrobić, żeby dobrze było widać. Wersja high, najprostsza, z podskokiem.
Super. No to teraz spróbuję Wam pokazać V-step i A-step w wersji z obrotem. Czyli na przykład robię prawa, lewa, obrót cały, prawa, lewa, wracam do miejsca. Teraz lewa, prawa, obrót cały, lewa, prawa, wracam. Ale mogę zrobić z półobrotem. Pach, pach, pam, pam, tach, tach, pam. Prawa. I do tyłu. Tak? Także znowu wybór. E, dobrze. Mamy V-stepy, A-stepy i X-stepy połączenie. E, przejdziemy jeszcze do kroków latynoamerykańskich, zabranych z tańców latynoamerykańskich. Nie będę tutaj dużo pokazywać kroków, ale pierwszym takim podstawowym to jest krok mambo. Mambo, czyli przejście do przodu i do tyłu nogą. Przenoszę ciężar ciała, aż podnosząc nogę drugą, tak? I teraz mambo możemy w wersji właśnie latyno, z rozluźnionymi biodrami, z rozluźnionymi barkami. Możemy przenieść ręce kobieco, możemy bardziej męsko, możemy, to znaczy nie wiem, czy to akurat jest kobieco i męsko, ale można robić różne rzeczy, prawda, do tego, żeby tutaj ruszyć. To jest mambo. Ale to mambo możemy też zrobić w obrocie i niektórzy nazywają ten krok pivotem, czyli przenoszę palec ustawiony na podłodze, ciężar ciała na ten palec, przechodzę do tyłu, znowu ta sama noga idzie do przodu i znowu do tyłu. Tą wersję pokazałam w wolnym tempie, drugą nogą zrobię to samo. Palec, przechodzę, palec, przechodzę. Dlaczego palec? No, żeby nam kolano nie uciekło i żeby, nam, żeby nie było e, jakichś problemów kontuzyjnych. Teraz pokażę Wam tą wersję troszkę szybciej, czyli pach, pach, dołączam, drugą raz, dwa, dołączam jeszcze prawa, prawa, dołącz, lewa, lewa, dołącz. Mambo. Wplatamy to mambo w różne kroki i jest to takie fajne urozmaicenie. Dobrze, teraz następny kroczek to jest chassé. Chassé jest takim krokiem wziętym raczej z, z francuska się mówi powolno, powoli, chassé, spokojne rozluźnienie. Ale jak widzicie, to jest połączenie takiego pół mambo do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy.
Cztery. To jest wersja low, czyli cały czas któraś z nóg jest w kontakcie z podłożem, z podłogą, a jest wersja high, która nazywa się jive i ta wersja jest w pewnym momencie z delikatną fazą lotu, czyli obie nogi są w powietrzu. Jest bardziej dynamiczna, bardziej energetyczna. Raz, dwa, trzy, cztery. Pach, pach, pam, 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 pam. Tak? Zauważacie, że tu jest właśnie faza lotu. Tu jest właśnie faza lotu. Ciach, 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 ciach. Chassé możemy również e, zrobić z pół mambo do przodu i wtedy będzie hop, hop, mambo do przodu, raz, dwa, mambo do przodu, raz, dwa, ciach, ciach, raz, dwa i do przodu. No i to samo z jive'em. Tam, pam, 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 pam. Tak? Energiczniej, dynamiczniej. Dobrze. Latynoamerykańskie, takie, które się używa, to jeszcze jest czacza. Czacza jest bez tej wersji pół mambo, przód czy tył, tylko pach, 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 do tyłu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. W niektórych opracowaniach możecie to zobaczyć jako chassé, bo nieraz jest pach, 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 bardziej chassé w wersji low, czyli posuwiste, no i w wersji tej high, to co pokazywałam. Następny krok to są kroki większe. Teraz pokażę e, dwa kroki, które są w wersji tylko high, nie ma ich w wersji low. To jest jumping jack, skaczący Jacek, a nasz popularny pajac. I drugi krok scissors, czyli też przenoszenie nóg w takim kształcie nożyc. Więc pierwszy krok to jest jumping jack. Szeroko kolana na zewnątrz i łączymy stopy. Możemy z rękami, możemy oczywiście bez. Ale ten jumping jack możemy zrobić też w wersji takiej power, czyli zejście na dół raz, pach, pach, dół, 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 tak? Tutaj jest jeszcze większe obciążenie na nogi, wzmacniamy. Ważna jest technika, aby obie nogi były w lekkim otwarciu stopy, kolana na zewnątrz w tej samej y, linii co stopy, żeby Wam nie uciekały kolana do środka, bo jest to bardzo stresujące dla stawów kolanowych. Krok następny to jest krok scissors, o którym już mówiłam, czyli przeskoki Możemy zrobić je w wersji na jedną stronę, na drugą. Możemy zrobić w wersji jakiejś kombinowanej, tak? Ale wersja tylko high, czyli z fazą lotu. Jeszcze jeden krok, który jest moim zdaniem krokiem ciekawym, szczególnie dla moich studentów, to jest krok jazz square, inaczej można powiedzieć box step. Mówią to studenci na to krok nietrzeźwego studenta, bo idziemy do przodu, krzyżujemy nogę do tyłu, dołącz. Przód, krzyżuj, tył, dołącz. Te kroki możemy oczywiście zrobić w dwóch wersjach high. Jedna wersja to jest po prostu to samo, tylko z podskokiem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. A można zrobić innym podskokiem, kiedy zaczynam podskokiem. Raz, dwa, trzy, cztery, hop, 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 hop. Czyli pam, jedną nogą, tak zamiatam, a potem drugą nogą. Podskocz, zamieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pam, pam. Hop. Jazz square albo box step. Co jest łatwiej, dwie wersje są poprawne. Butterfly, następny skakany. I widzicie, tutaj jest właśnie nierównowaga impaktów, bo pokazuję same kroki skakane, więc jest ten impact e, pionowy cały czas i już nie powinniśmy tych wszystkich kroków po kolei e, ładować, układać z nich choreografię, choreografii, dlatego że będzie to e, dość intensywne. No chyba że chcemy rzeczywiście mocno zmęczyć i grupę, albo jeżeli chcemy, mm, y, też jest to stosowane tylko dla osób zdrowych, które mają zdrowe kolana, zdrowe biodra, kręgosłup, bo cały czas ten impact jest mocny, tak? Impact jest high. E, krok, który nazywa się butterfly. Butterfly, e, podnosimy nogę do boku, przenoszę do środka, potem znowu do boku i dołączam. Bok, wewnątrz, bok, dołącz. Bok, środek, bok, dołączam, bok, środek, bok, dołączam. Wersja taka low jest niewygodna, bo jesteśmy na jednej nodze i zaczyna się problem z równowagą. Jeżeli Nie trzymają mięśni głębokie. Natomiast y, wersja high to jest wersją taką raz, dwa, trzy, cztery, pach, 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 pach. Natomiast, żeby nauczyć tego kroku, bo nie wszyscy złapią tak szybkie przenoszenie tych nóg, możemy zacząć od podskoków i przenoszenia pod, powolnego. Noga do boku, do środka, do boku, dołącz. Bok, środek, bok, dołącz. Potem trochę szybciej. Pach, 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 pach. A potem dopiero hop, pam, pam, pam. Zobaczcie na moje ręce. Mogę je sobie tutaj w ten sposób, żeby ułatwiać e, ruch nóg. Mogę je zrobić w górę. To już jest trudniejsza wersja, a mogę oczywiście dołączyć różne ręce w zależności od tego, jakie sobie te ręce życzycie. Myślę, że większość kroków już powiedziałam. Jeżeli mm, coś zapomnę, to na pewno jeszcze dogram. Na razie tyle. W, życzę nauki skutecznej i dziękuję. Do zobaczenia.